Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ShadoweQ. A dzisiaj co? No, FNAF. Także, no, nagrywam to od razu po sobie, więc średnio wiem cokolwiek od was czy coś. No ale cóż, przynajmniej będzie. Kolejny Phone Guy, ajajaj.
Hello, hello. Hey, you're doing great.
O, już już?
Most people don't last this long. I mean, they usually move on to other things by now.
Co? Co?
I'm not implying that they died. That's not what I meant. Anyway, I better not take up too much of your time. Things start getting real tonight. Hey, listen, I had an idea. If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit, try playing dead. You know, go limp. Then there's a chance that maybe they'll think that you're an empty costume instead. Then again, if they think you're an empty costume, they might try to stuff a metal skeleton into you. I wonder how that would work. Yeah, never mind. Scratch that. It's best just not to get caught. Okay, I'll leave you to it. See you on the flip side.
O kurde. To było stresujące. Okay, ale chyba już wiem, jak w to grać, po prostu wystarczy się patrzeć na Foxy'ego i tyle. Gorzej jak dojdzie Freddy, to szczerze mówiąc nie mam pojęcia, jak jakby ominąć Freddy'ego. Pamiętam, że on mnie zawsze zabijał. No siema. To se poczekamy. Tak generalnie ja nie będę też za dużo mówił w tej serii, bo tak nie wiem za bardzo, co mam mówić. No ale nie wiem. A się generalnie nie nadaje za bardzo na YouTube'owanie. Ale tak robię to, bo nie wiem czemu, ale coś sprawia, że kurde, nie wiem, mam potrzebę zrobienia tego. A akurat FNAFa też jakby gameplay to też taki, myślę, sposób na w ogóle dokończenie gier. A ja nie jestem w tym zbyt dobry. Więc to jest tak jakby zobowiązanie czy coś. Nie wiem.
I poza tym tak lubię całkiem montaż i w ogóle, więc fajne. To jest nawet... Co to było? Chyba kuchnia? Co to było? Nie wiem. Kuchnia, Chica. Czy co? Że co? Obu ich nie ma? Czemu? Co? Czy to jest Freddy? To musi być Freddy. No. O kurde. Dobra, nie spodziewałem się, że będzie tak szybko. No ale dobra. To teraz mamy problem. Ja nawet nie wiem, czy słychać w ogóle Freddy'ego. Bo inne tam tuptają, ale on to nie wiadomo. O! O! A z naszym... Gdzie on jest? Tu jest? Czy on mnie właśnie je? Boję się.
Tu jest Fredziak, nie? Tak. Dobra. Czwarta. A ja mam 30%. To nie dobrze. Chociaż w sumie... Nie, chyba jednak git. Ale ta gra będzie ciężka. Coś czuję. Ajajajajajaj. Okej, oficjalnie go nie ma. No, ciekawe kto to jest. Tylko nie, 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 bo to jest 20%. O nie. Nie zrobię tego. Czekam do piątej. Piąta, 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 piąta. Czemu mi tak szybko energia schodzi? Dobra, piąta, piąta. Jest, jest. Jest szansa. Nie, nie ma szansy. Błagam, pójdź sobie szybko, szybko. O. Znowu? Okej. Znowu? Znikaj. Nie no, dobra, chyba już wygrałem. Ja, jest. Dobra. To. Łatwiutko. I teraz chyba już zaczyna się problem. To był tutorial. Teraz się zaczyna piekło. Chyba, tak mi się wydaje przynajmniej. Ajajaj.
Oh, hello! Hey! Hey, wow, day 4. I knew you could do it. Hey, listen, I may not be around to send you a message tomorrow. It's been a bad night here for me.
Co to?
I'm kind of glad that I recorded my messages for you when I did. Hey, do me a favor. Maybe sometime you could check inside those suits in the back room. I'm going to try to hold out until someone checks. Maybe it won't be so bad. Yeah, I always wondered what was in all those empty heads back there. You know. Oh, no.
O! Prawdopodobnie skończę jak nasz rozmówca. Ajajaj. Dobra, nie, nie, ja nie zużywam energii, bo to jest zły pomysł. Ja po prostu sobie poczekam, aż usłyszę kroki. O, co ty gadasz? Już? Oni chyba się szybciej poruszają, jak ja nie patrzę na kamerę. Bardzo możliwe. Szurburu. Grunt, żeby przed trzecią mieć 50%. Przynajmniej. No, znowu?
Chica w kuchni. Chłopaki nadal stoją. Błagam już. Ja jak już chcecie zablokować. O! Okej. Okej, już wiem, o co chodzi. Kto? Kto? Kto co? Kurde, one mówią w sumie. Ciekawe, co mówią. I ciekawe, gdzie jest Freddy. Chica jest tu. Bo nie idź stamtąd, ja chcę zobaczyć. Trzecia, 50% idealnie, ajajaj. To w sumie nie za dobrze. O! Czyli Chica, znaczy Freddy się poruszył taki ho, ho, ho. Na przykład to teraz było? Nie. A to się porusza może? Nie. Okej. O co chodzi z tym? Szybko czwarta, błagam. Raz, dwa. Naprawdę?
Nie, wait. Piąta, proszę. Szybko. To powinien być ten timer jak... O, teraz się poruszył ten śmieć. Wiem, wiedziałem. Chica tutaj jest, prawda? Tak. Tylko na tego Freddy'ego trzeba uważać, bo ten... To jest... On jeszcze odwali tutaj coś, ja to wiem. Znowu się pajac poruszył. Jest w kuchni. Szybcy są, nie podoba mi się to. Co to? O co chodzi z tymi dźwiękami? Piąta, 3, 2, proszę. Odejdź. Shit. Odejdźcie, błagam. O! Ja pierdzielę. Holy shit. Nie ma go tu. Gdzie jest ten pajac? Przecież powinienem zamknąć drzwi. Nie wiem. O. To się za szybko włączyło. To się... Kurde. A myślałem, że już byłem blisko. Dobra. Ale spróbujmy jeszcze raz w sumie. Czy to jest tutaj? Co? Co? Ja dobra, teraz się zero zestrałem.
Znowu. O. Kurde. Ciężkie to jest. Ale to by było na tyle. Także nie.